Pragnę w naszym zgromadzeniu eucharystycznym świętującym dwudziestą rocznicę powstania diecezji bydgoskiej powitać wszystkich bardzo serdecznie, każdego z Was z osobna, siostry i bracia, ale chciałbym w naszej wspólnocie jeszcze wymienić naszych szczególnych gości, Jego Ekscelencję księdza arcybiskupa Wojciecha Polaka, metropolitę gnieźnieńskiego, prymasa Polski, przewodniczącego naszej dzisiejszej liturgii. Witam księży biskupów, księdza biskupa Wiesława Śmigla z Torunia, biskupa Krzysztofa Zadarkę z Koszalina, biskupa Wiesława Meringa z Włocławka, biskupa Arkadiusza Okroja z Pelplina, biskupa Andrzeja Suskiego, jeszcze raz właśnie Toruń, biskupa naszego Jana Tyrawę, seniora. Witam pana wicewojewodę kujawsko-pomorskiego, pana Piotra Hemerlinga, <clears throat> pana marszałka, wicemarszałka kujawsko-pomorskiego, pana Zbigniewa Ostrowskiego. Witam pana prezydenta miasta Bydgoszczy, pana Rafała Bruskiego. Witam posłów i senatorów, służby mundurowe na czele tutaj z panem generałem Arturem Kępczyńskim, rektorów i profesorów naszych bydgoskich uczelni, dyrektorów instytucji państwowych i miejskich, <clears throat> dyrektorów szpitali, wszystkich zaproszonych gości. Całym sercem obejmuję tym pozdrowieniem. <clears throat> Duchowieństwo, całe nasze prezbiterium diecezji bydgoskiej, osoby życia konsekrowanego, wszystkie wspólnoty, moderatorów arcybiskupiego Wyższego Seminarium Duchownego w Poznaniu na czele z księdzem rektorem Janem Frąckowiakiem, z moderatorami, z alumnami z kilku diecezji, którzy tworzą tę wspólnotę właśnie w Poznaniu, w archidiecezjalnym Wyższym Seminarium Duchownym. Bardzo dziękuję za przyjazd, za obecność, za modlitwę. I wszystkich was, kochani diecezjanie, dzieci, młodzież, wszystkich was, yy, którzy tworzycie ten bydgoski Kościół, a dzisiaj tu jesteście z nami i łączę się tutaj w tych pozdrowieniach z tymi, którzy korzystają z transmisji i mogą rzeczywiście budować razem z nami wspólnotę. Bądźcie wszyscy pozdrowieni i zapraszam do tej modlitwy dziękczynnej i zawierzenia.